Rusza teraz prawą stroną zawodnik Trzebini. Uwaga, będzie groźnie i pusta bramka i jest gol dla gości, ależ fatalnie tutaj zachowali się piłkarze Hutnika. No ta piłka nie była jakoś bita mocno na bramkę Sebastiana Kusaka. Ci przewrócili się, tam się potknął. Michał Nawrot uderzył, strzał zablokowany, jeszcze piłka do Mateusza Stanka, no ale Stankowi przeleciała futbolówka pod nogą, ale dobrze Adrian Jurkowski. Jurkowski schodzi do środka, strzał Jurkowskiego i bramka, ależ fantastyczne uderzenie Adriana Jurkowskiego. No gol Stadiony Świata. Możemy narzekać, mogliśmy narzekać na jakość tego spotkania, ale ten gol, ten przepiękny gol Adriana Jurkowskiego, no tutaj chyba odkupia wszystkie winy tego spotkania zespołu z Nowej Huty do ewentualnego awansu. Teraz dobre podanie do Szymona Jędrzejczyka, ale fatalnie tutaj się zachował teraz Szymon Jędrzejczyk. No podał wręcz piłkę do Sebastiana Kusaka, to była doskonała okazja. Znowu Tomasz Kozak do Jurkowskiego, Jurkowski do Lipowieckiego, Lipowiecki do Michała Gui. Przenoszą teraz tą akcję na lewą stronę zawodnicy z Nowej Huty. Dobrze piłka podawana przez Mateusza Gamrota do Białkowskiego, ale miał dobrą okazję Kamil Białkowski. No i zaczynają od rzutu wolnego piłkarze trenera Krzysztofa Przytuły. Jest Kamil Białkowski, Białkowski na lewą nogę, Białkowski i jest bramka! Jest gol na dwa do jednego. Bardzo ładny strzał Kamila Białkowskiego, siedemdziesiąta trzecia minuta i Hutnik wychodzi na prowadzenie. No, e, próbowali Hutnicy, próbowali, e, momentami bili głową w mur, no ale teraz e, udało się. Kamil Białkowski ładnie przełożył sobie piłkę na lewą nogę, no i tą samym prostym przełożeniem piłki e, minął dwóch rywali, e, no i pakuje piłkę e, obok Jakuba Wilka. Wilk jeszcze próbował interweniować. No i znowu dobra okazja dla Hutnika, Białkowski, ależ teraz to zmarnował. No nie wiem, co chciał w tej sytuacji zrobić Kamil Białkowski. Piłkarzom Trzebini, aby doprowadzić do remisu i zdobyć jeden punkt. No ale na razie nic takiego się nie wydarzy, bo kolejną akcję mają gospodarze. Znowu Kamil Białkowski, znowu w polu karnym Białkowski, teraz po ziemi, no ale też za mocno podskakuje teraz zdenerwowany trener Przytuła. Rzut wolny będzie wykonywał Jakub Wilk, tutaj daleko bramkarz, tuż przy linii środkowej boiska. No widać, że już stawiają wszystko na jedną kartę zawodnicy gości. No to pewnie będzie taka piłka bita na aferę. Zobaczymy, co wyjdzie z tej akcji. Jakub Wilk przed pole karne, ale troszkę chyba za krótko, bo zaraz będą mieli piłkę Hutnicy, ale jednak nie.
Bo cały czas póki co Trzebinia. Trzebinia, no proszę, jak blisko. Strzał sprzed pola karnego. Uderzał grający z numerem czwartym Michał Kowalik. No i było bardzo blisko i bardzo groźnie pod bramką.